Dzień dobry. Dzień dobry albo dobry wieczór. Jeżeli wychodzę z domu o 4:10, to wyobraźcie sobie, która jest teraz godzina. Obstawcie w komentarzu, nie będę Wam zdradzać. 4:10 wychodzę. Muszą mi wyschnąć włosy, bo wczoraj sobie w nich zasnęłam z olejem. Ja się ogarnę, albo i nie ogarnę, raczej przygotuję do wyjścia. Czy czuję się lepiej? Chyba tak, ale już Wam mówię, dlaczego wychodzę o 4:10. Otóż <laughs> wczorajszy kalendarz był wybrany celowo. Ja zostawiłam sobie karteczkę na górze. Słuchajcie, jak zobaczyłam w zadaniach do kalendarza jedź do Włoch, to się roześmiałam na głos i mówię okej. <laughs> We wrześniu miałam zaplanowany wyjazd do Włoch właśnie dzisiaj, 13 w piątek, piątek, sobota, niedziela. We wrześniu zaprosiła mnie pani z Bergamo do swojego nowo otwartego apartamentu, żebym przyjechała, spędziła miło czas, bo byłam we Włoszech w lipcu i opublikowałam tam treści z wyjazdu i ta pani zobaczyła mój profil w ogóle z Włoch. Nigdy, nigdy nie pomyślałabym, że będę miała taką możliwość, że zaprosi mnie ktoś z Włoch do swojego apartamentu, żebym nagrała, pokazała swoim obserwującym ten oto apartament. Więc będzie to wyjazd w ramach współpracy na Instagramie. Nieco to jest mi przykro, że na sam wyjazd się rozłożyłam, że jestem chora, ale gripek zjechał i inne medykamenty. Planując ten wyjazd, nie planowałam zostać youtuberką, nie planowałam nagrywać vlogmasów, także jest to w sumie taka ciekawa odskocznia od naszych domowych vlogów. Teraz przeniesiemy się troszeczkę do Włoch, zobaczymy, jak Włochy wyglądają, jak Bergamo jest ustrojone na święta, jakie mają tradycje, oczywiście jakie mają pyszne jedzonko. I zabieram Was oczywiście ze sobą. Nie będę brała rzeczy z kalendarzy, wezmę sobie tylko te trzy rzeczy z homemade, bo są zrobione mniejsze, żeby można było je zabrać. Otworzymy sobie dzisiaj trzynastki w kalendarzach. Wracam w nocy, w niedzielę, bardzo, bardzo późno, chyba nad ranem w poniedziałek. To sobie otworzymy 16 zaległe po prostu okienka, a teraz nie przedłużam, bo nie ukrywam, że zależy mi na czasie. Śmiesznie, kochani, że ja lecę 13 w piątek. To jest takie dość nietypowe. Błagam, powiedzcie mi, że nie ma zbiegów okoliczności, że to jest idealna opcja na podróż. I w tle moja bombka. Po prostu hit, nie? Można by rzec, że tutaj będę miała przekąskę na podróż, ale słuchajcie, nie biorę z Polski żadnego jedzenia, żadnego, wyląduję tam na śniadanie, więc będę przez 3 dni raczyć się włoskim jedzeniem i nie wyobrażam sobie innego. Mam tylko taki upominek dla tej pani, która mnie zaprosiła. Mam pierniczki, mam wedla, ptasie mleczko, krówki, takie wiecie, typowe polskie słodycze po prostu, żeby jej dać, żeby było miło. A co my mamy w trzynastce?
Będą 3 pełne dni jedzenia włoskich rzeczy i oczywiście muszę zjeść to wszystko, co jadłam w lipcu, a jadłam naprawdę pyszne rzeczy. Wszystko Wam pokażę. Batonik zwykły, taki zwyklak. Wanilia bourbon. No i tyle. W kalendarzu Homemade ja mam zadecydować, czy biorę to ze sobą, czy nie. Więc będzie to ciekawe. A to jest leciutkie, ja wiem, co to będzie. To będą skarpetki. Ja tak czuję. Ja takie wyczuwam pismo nosem. A jak? Ale ja jestem dobra. Ale cute! Ralph to nie jest, ale są równie cozy i mają dobry skład. Proszę nosić. Ale widzicie, jaka jestem dobra? Wyczułam. Ojej, jakie cute do agów będą! Misiowe takie. Ej, super. Te weźmiemy, te są bardzo, bardzo cute. Chociaż te też są mega. Wrzucam do walizki i widzimy się na lotnisku. Pa! Ale zobaczcie, a propos cozy, to ja mam cozy kapciuszki. Cozy, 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 cozy to jest moje ulubione słowo. No dobra, kochani, ja już jestem gotowa do wyjścia, czekam na transport. Lecę na lotnisko, mamy dokładnie 3:53, za moment wychodzę i widzimy się na lotnisku, a potem we Włoszech. Okej, jestem w Bergamo. Pogoda jest taka średnia i nie widać tych pięknych gór, które podziwiałam lato, ale zaraz się rozkręci. Ja się ogromnie cieszę. Idę zrzucić walizeczkę, ogarnąć się i zjeść śniadanie. Muszę sobie zrobić teraz zdjęcie w tym czasie, tak jakby zrobić zbitkę z dwóch, że miałam fotkę w wakacje i teraz fotkę w grudniu. Wiecie, jak ja się cieszę, że ja tu jestem, że jest grudzień, a ja jestem w Bergamo. Myślę, że jak będzie wieczór, to będzie przepięknie to wszystko ustrojone. Te budyneczki, co nie? A tutaj, kochani, jest taka perełka Conad. Najlepsze po prostu spędzanie czasu dla takich turystów jak ja, którzy uwielbiają patrzeć, co ma spożywczy sklep włoski, czego nie mamy my. I tutaj było tyle ciekawostek, trochę też przywiozłam rzeczy do Polski. Wchodzimy, zobaczymy, co się zmieniło, co jest teraz świątecznego. A wcześniej były wina za złotówkę, a teraz nie ma ich. Teraz są po piątce. Ej, to jest pistacjowy jogurt? Ja może go wezmę na spróbunek?
Taki i ładny słoiczek potem będzie. Spoko. Są też inne smaki, ale ta pistacja zachęca. Okej, kochani, wchodzimy. Drzwi są urocze i mamy, proszę bardzo, malutki gifcik na przywitanie. Zaraz zobaczę, co to jest w ogóle. Jestem zaskoczona takim obrotem sprawy. Choinka, przy której mogę otwierać kalendarz adwentowy. Tutaj mamy wyjście na taras. Latem tutaj śniadanko i wszędzie są cute kokardeczki. Bardzo, bardzo robią na mnie wrażenie. I jak będzie wieczór, to wyjdę na balkon i Wam pokażę widok. Część sypialniana. Taka malutka, przestronna sypialenka. Tutaj jest taki jakby living room, kuchnia. Obiją dzwony, która to godzina 10 pewnie. I mamy przestronną łazieneczkę, która również jest, kochani, świąteczna. Mamy tutaj kokardeczkę, tu jestem ja, hello, hello, hello. A tutaj znowu kokardeczka, więc wszystko jest tak przemyślane świątecznie, bardzo, bardzo urokliwie. Dobra, to trzeba się ogarnąć i śniadanko. Pani powiedziała, że dzisiaj jest takie święto Santa Lucia i wtedy na ten dzień daje się prezenty, więc mamy bombkę piękną, którą sobie powieszę w domu na choince, a tutaj? Tu może być jakaś herbatka. Tego się pozbyć i będzie ok. Teraz się zrobiłam lekko głodna, więc szybko się ogarnę i śniadanie. W ogóle pan, który nas wiózł tutaj z lotniska, powiedział, że się nie mówi croissant, tylko brioche. A ja chciałam go zapytać, gdzie najlepszy croissant jest pistacjowy tutaj. No to on, nie, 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 nie mówi się tak. Ja mówię, okej, przepraszam, u nas brioszka to briocha, taka buła słodka. Uuu, rzeczywiście, rozgrzewać jak to ma. Dobra, co tutaj mamy? Czyli zaproszenie na coś z dziadkiem do orzechów. Krem pistacjowy! A ja chciałam tej pani w ogóle przywieźć krem pistacjowy. Aha, to są takie pistacjowe czekoladki. Ej, super. Testujemy. Ja już jestem ogarnięta. Znalazłam jakieś takie miejsce, które jest blisko ze śniadaniem, więc zobaczymy, co tam będzie. Nie wiem, tam jeszcze nie byłam. Ja nie mogę się doczekać kanapek, ale dzisiaj jest piątek, więc jutro pójdę tam koniecznie. Śniadanko i spacer. Dzisiaj ma być 6 stopni, także super. Dobra, widzimy się na śniadaniu, zabieram mikrofon i pokażę Wam, co sobie wybrałam. Szukałam jakiegoś idealnego miejsca na croissanty z pistacją i byliśmy w kilku miejscach i nie ma z pistacją, więc pamiętam, że jak w sumie na powrót do Polski wzięliśmy sobie takie i były przepyszne. Już testowałam bo nagrywałam też foodbooka na Instagrama. Nadzienie jest tak naprawdę bardzo malutko, ale Ale mimo, że jest go malutko, to jest przepyszne. A kawa, ojej, jak wzięłam pierwszego łyka kawy, po prostu we Włoszech ona ma, nie wiem, czy to jest klimat, czy to jest smak, ale no jest po prostu fenomenalna. Przyznam się Wam bez bicia, że zaczęłam montować vloga i odpłynęłam. Przespałam się chyba z pół godziny, 40 minut, ale zawsze to coś, jest nowa energia. Teraz można iść na spacer, zwiedzać Bergamo. I znowu się zaczyna super czas, że non stop idziesz pod górę takimi wąskimi uliczkami, przez które przyjedzie tylko Vespa. No klimat uwielbiam. Słuchajcie, pomyślałam, że mamy nowe pytanka, które zostawiłam Wam ostatnio okienko na Instagramie. Stwierdziłam, że tutaj mogę odpowiadać na nie tak dynamicznie w różnych miejscach. Pierwsze pytanie będzie na tle widoczku Bergamo. I uwaga, nie znam tych pytań, nie ja je wybrałam, także jest naprawdę spontanicznie. O, pamiętasz moment, gdy przestałaś wierzyć w świętego Mikołaja? W zasadzie to wydaje mi się, że było to w przedszkolu. Bardzo mocno wierzyłam w świętego Mikołaja, wręcz denerwowałam się na tych, którzy mówili mi, że nie ma świętego Mikołaja. Taki moment, że faktycznie zawsze się szło tą gwiazdkę patrzeć, czy ona jest już na niebie i wtedy był moment, kiedy się podrzucało prezent, o czym ja nie wiedziałam. A nagle przychodziłam i było takie, wow, prezenty, był Mikołaj, ale był jeden taki wigilijny moment, w którym ja nie wiem, kiedy się pojawiły te prezenty pod choinką i to moją taką dziecięcą wiarę umocniło w to, że ten święty Mikołaj jest. Mi się wydaje, że jakoś może początek podstawówki, ale na pewno przedszkole. Po wjechaniu kolejką na górę macie taki widok. Szkoda, że jest mgła, bo średnio to widać, ale myślę, że możecie sobie wyobrazić, jak to wszystko wygląda. To widziałam rok temu i tutaj jest bardzo, bardzo dużo polskich opinii. W ogóle Wam zaraz pokażę, więc chyba się skuszę na jakiś malutki teścik czegoś. Przepyszne ciasteczka z pistacjami. Polecam serdecznie, bardzo miła obsługa. Tak jakby są tutaj, ale od razu przetłumaczone na włoski język, więc zachęca. To jest przepyszne. W ogóle to jest takie, słychać chyba kruche, a krem, no jest zdecydowanie lepszy niż rano. Do tego kawusia ze Starbusia. Pycha.
Zbieram się właśnie na kolację, czyli pizzę, nie może być inaczej. I będę się z Wami żegnać. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się jutro. Życzę Wam miłego dnia, a sobie przepysznej kolacji. Pa! Boże, jakie to jest wielkie. Ogromne.
To jest po prostu ogromne. Nie wiem, czy to widać. Ja nigdy nie widziałam takiej pizzy. Ostatnio nie była taka wielka.